No i to taka sprawa z dieslami. Zimno się zrobiło, minus 4, minus 6. No teraz trochę cieplej, ale minus 3. Ale to i tak są temperatury, gdzie nie chce mi ten wóz palić. Prawdopodobnie świece żarowe nie grzeją, ale jeszcze trzeba sprawdzić, czy dostają prąd. Tam jest jeszcze po drodze bezpiecznik, przekaźnik. Także zaraz to sobie sprawdzę i pokażę, jak to sprawdzić. Dobra, to sprawdzamy. Włączamy zapłon i biegniemy tu do podłączonej próbówki. Świeci. Świeci cały czas, czyli grzeją świece. Podłączony tutaj drugi koniec do złączki. Tu gdzie świece żarowe łączy się listwa z przewodem z przekaźnika. O, teraz właśnie przestały grzać, także prąd z przekaźnika szedł. Tutaj przekaźnik jest w skrzynce i bezpiecznik, to jest wszystko w porządku. No ale świece nie grzały, chyba, bo ciężko palił. Więc będę to teraz wszystko rozbierał, żeby wymienić świece żarowe. Moi drodzy, Transit 2.2 TDCi, silnik Puma, tak zwany, akurat tutaj 130. Wymienię świece żarowe, bo ma ciężki rozruch z rana przy minus 6. Prąd tutaj dochodzi, więc przekaźnik i układ sterowania świecami, wszystko sprawne. Możecie sobie zobaczyć, tutaj jest taki przewód, ten brązowy, on się od spodu łączy z czerwonym, to jest na listwę świec, na nim można sprawdzić, jeżeli to się pojawia prąd, to znaczy, że na świece dochodzi. Ale świece chyba nie grzeją, bo tam na jeden cylinder podłapuje, potem jak odpali, to dymi przez pierwsze kilka tam minut. No i trzeba wymienić świece. Zakładam wszystkie nowe Boscha. Pokażę Wam, jak to zrobić za chwilę. Więc zrzucamy ten piękny filtr powietrza, potem dół filtra, żeby dobrać się do świec. Świece są pod kolektorem dolotowym, więc kolektor też trzeba będzie zdemontować. No dobra, rozbieramy. Zdejmujemy pokrywkę filtra powietrza, bagnet, żeby nie urwać, i wyciągamy dalej dół filtra powietrza. Jest tutaj na jedną śrubkę z przodu przy bagnecie i dalej na wcisk. Także to zrzucamy i z tyłu odczepiając węże wodne, które tam są przypięte do tego filtra, wciśnięte. No i pod tym będzie widać dalej, co to trzeba zrobić, żeby się do świeczek dobrać. Dobra, po ściągnięciu filtra powietrza odkręcamy kolektor, bo świece mamy tutaj pod kolektorem. Znaczy Kolektor przeszkadza, żeby je wykręcić. Także odkręcamy ten kawałek tutaj plastikowy kolektora. Śrubki są nad i pod oraz tutaj od tego łącznika też trzeba odkręcić takie dwie. No i dobra, zaraz to będę rozkręcał. Odkręcamy też wspornik rurki bagnetu na dwie śrubki. No i resztę śrubek od kolektora dalej. No dobra, trzeba sobie jeszcze <clears throat> odpiąć wiązkę elektryczną tutaj z czujnika ciśnienia paliwa i z czujnika jakiegoś tu chyba położenia wałka. Podsunąć ją trochę w bok. Po odkręceniu wszystkich śrub kolektor już nam się rusza. Ma chęć wyjść. O. Chyba wyjdzie, jedną ręką nawet. O, super. Udało się wyciągnąć. Poczyszczę go przy okazji, ale teraz będzie dostęp do świec żarowych. Raz, dwa, trzy, cztery. I będę to teraz je tutaj rozepnę przewód zasilający. Podkręcam nakręteczki i zabiorę się, spróbuję nie pourywać, odkręcić i wymienić świeczki. Dobra, po odkręceniu czterech nakręteczek na kluczyk siódemkę uwalniamy tutaj ten kabel zasilający od świec. No i co? Napsiukam tam najpierw może coś w te świece i będę próbował odkręcać. Zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, kluczyk mamy dziesiątka, taka przedłużana nasadka. Pierwsza mi poszła zadziwiająco lekko, także długo to nawet nie stało namoczone. Zobaczymy, czy to wszystkie tak. Zakładam kluczyk i próbujemy. Tak. Idą leciutko, także myślę, że nie będzie problemu z wykręceniem. Zaraz wyrzucam je na wierzch. Dobra, stare świeczki wyszły bez problemu, wykręciły się. Trzecia trochę się tam nie chciała wysunąć, ale gwint spoko, wszystkie się wykręciły. I zastąpimy je nowymi Boschami o takim oto numerze. I co? I może będzie palił normalnie teraz. Bo tak to trzeba było pokręcić chwilę przy -6. Także zobaczymy. Dobra, nóweczki tam powkładałem. Czwarta, ostatnia. Tak to wygląda. Bosch 11 V.
Że one tutaj nie mają żadnego wydziwionego sterowania, wszystkie są złączone jednym kablem. Jeden przekaźnik, stara szkoła. Nie ma żadnych modułów i tak dalej. I czegoś takiego jak 5-woltowe świece. No tutaj zwykłe świece złączone jednym kablem. Dobra, przykręcam to, te świeczki, przykręcam kabelek i co, kolektor, chwila roboty i wymienione. To największa robota z tego wszystkiego to wyczyszczenie kolektora. Namacza się tam teraz, wyskrobany wstępnie, ale no bardzo dużo nagaru w środku. To znaczy, no nie pozarastane jeszcze kanały, ale sporo. I namacza się w płynie do kominków, a ja to sobie czyszczę w międzyczasie powierzchnię przylegania tego kolektora. Uszczelki zostaną stare, bo są silikonowe, dobre. Także powinien trzymać. Podoczyszczam tutaj, a w międzyczasie odmoczy się syfek. Wymyję kolektor i za chwilę skręcę. Tutaj jak widać już świece wkręcone, kabelek przykręcony. Także sama robota z świecami poszła szybko, sprawnie, ale kolektor no trochę pracy, żeby go doczyścić. Najgorzej jak silnik tam zassie potem kawałek bruda pod zawór, to przestaje pracować na tym cylindrze. Trochę musi tam wtedy przedmuchać. Ale no lepiej, żeby tak się nie działo, dlatego jak jest na wierzchu, to wyczyszczę. I za chwilę przykręcam go tutaj. No dobra, kolektor wymyty, założony, przykręcony. Teraz wiązka elektryczna, wspornik rurki, bagnetu, wszystko w odwrotnej kolejności składamy i zobaczymy, jak to będzie. No dobra, świeczki mamy wymienione, silnik zimny. Włączamy kluczyk. Pamiętamy, że jak ta lampka zgaśnie, to one i tak jeszcze tam chwilę grzeją, więc spokojnie można sobie poczekać, nie potrzeba drugi raz kręcić. Bo z 15 sekund to spokojnie grzeje i próbujemy. No i odpalił rewelacyjnie. Także chyba wymiana przyniosła skutek. Zobaczymy, jak postoi sobie przez całą noc i temperatura spadnie powiedzmy do 6 stopni, bo takie teraz mamy pogody. Minus. No i zobaczymy wtedy, bo dzisiaj rano naprawdę miał ciężko zapalić.